Czy wiesz, że promieniowanie jonizujące towarzyszy nam od zawsze? Ludzie przez wieki nie zdawali sobie z tego sprawy. Promieniowania nie widać, nie można go także poczuć. Jednak wiele zmieniło się dzięki odkryciom Wilhelma Konrada Rentgena, który odkrył promieniowanie X, Henri'ego Antoine'a Becquerela, który odkrył zjawisko promieniotwórczości naturalnej, oraz Marii Skłodowskiej-Curie, która wraz z mężem Piotrem Curie odkryli polon i rad. Czym zatem jest promieniowanie jonizujące? To taka forma przenoszenia energii, która oddziałuje z materią, wywołując tak zwaną jonizację, czyli proces, w którym wytworzone zostają cząsteczki posiadające ładunek elektryczny, gdzie znajdziemy substancje, które promieniują w taki sposób, zarówno w kosmosie, skorupie ziemskiej, glebie, ale też występują naturalnie w wielu organizmach, nawet w ludzkim ciele. Są także obecne w wodzie czy w produktach spożywczych, na przykład w mleku. Oprócz źródeł naturalnych istnieją też sztuczne. W pracowni rentgenowskiej, czy skanerach do bagażu, lub ośrodkach naukowych czy przemyśle. Na przykład w rdzeniu reaktora jądrowego elektrowni atomowej. Liczba instytucji, które wykorzystują promieniowanie jonizujące, jest coraz większa. W Polsce pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mieliśmy już blisko pięć tysięcy takich podmiotów. Ale czy promieniowanie jest szkodliwe? Człowiek przystosował się do dawek występujących naturalnie w środowisku, a te, które przyjmujemy między innymi w trakcie badań, co do zasady nie są dla nas szkodliwe. Jednak w nadmiarze promieniowanie jonizujące może zagrażać naszemu zdrowiu. Dlatego o ochronę radiologiczną i bezpieczeństwo jądrowe kraju dba Państwowa Agencja Atomistyki, która działa już ponad czterdzieści lat. Agencja nadzoruje monitoring radiacyjny oraz regularnie kontroluje instytucje wykorzystujące promieniowanie jonizujące, w tym działające w kraju cztery obiekty jądrowe. Państwowa Agencja Atomistyki będzie także nadzorować budowę, a potem działalność planowanych w Polsce elektrowni jądrowych. Doświadczeni inspektorzy sprawdzą, czy projekty elektrowni, a w kolejnym etapie działalność tych obiektów są zgodne z międzynarodowymi wymogami bezpieczeństwa jądrowego i ochrony radiologicznej.